Jesteśmy w Międzyszkolnym Ośrodku Sportowym Wola w Warszawie. Złapaliśmy dziewczęta przed wyjazdem do Kętrzyna na Mistrzostwa Polski Juniorek. Może się przedstawić.
Dzień dobry. Jestem Aleksandra Grzeszczak, rozgrywająca i kapitan klubu MOS Wola Juniorek.
No, bardzo mi miło, że zaszczyciłaś nas tutaj na koniec treningu. Jak treningi przebiegały do tej pory?
No, przygotowujemy się i jest wszystko super. Jesteśmy jak najlepszej myśli. Zobaczymy.
Jak trener, jakie wymagania postawił Wam przed tymi mistrzostwami?
No, wymagania są duże, bo i stawka jest duża, więc no, staramy się wszystkie, żeby wywalczyć sobie miejsce w składzie. Rywalizacja jest, ale no, jest super atmosfera przede wszystkim u nas w drużynie.
A jak uważacie na wasze rywalki? Bo w waszej grupie są dziewczyny z Gdańska, które wygrały w zeszłym roku.
Tak, no na razie się ich nie obawiamy się nikogo, jesteśmy w stanie z wszystkim wygrać, ale nie lekceważymy ich i myślę, że no, powalczymy.
A może tak od siebie, skąd wzięłaś się w takiej dyscyplinie jak siatkówka?
O, ja już trenuję 9 lat w klubie tutaj w tym i tak już jestem nazywana dzieckiem MOS-u. No i nie wiem, jakoś tak się wzięło, przyszłam sobie, przyczłapałam się <laughs> i jestem.
Bardzo miło. A jakie zapatrywania na przyszłość? Bo słyszałem tutaj w kuluarach, że jesteś już na końcu juniorek.
No tak, na razie gramy z jedną jeszcze z koleżanek z drużyny w trzeciej lidze w seniorkach. No zobaczymy, jeżeli gdzieś będę mogła iść, to bardzo chętnie.
I jakieś plany może zdradzić tutaj?
Nie, jeszcze na razie nic nie wiem.
Czyli zostawiamy wielką niewiadomą. A jak zapatrywania na Mistrzostwa Polski?
Zobaczymy, na razie nic nie wiem.
Faworyci?
Zobaczymy w Kętrzynie. No przede wszystkim my, no <laughs> co tu dużo mówić. Nie no, dużo faworytów jest, dużo może być niespodzianek. Zobaczymy w Kętrzynie.
A może powiesz, jak przebiegały eliminacje jeszcze, bo to może niektórzy chcieliby wiedzieć, jak wam poszło w eliminacjach.
Wygrałyśmy finały Mistrzostw Mazowsza. Miałyśmy ćwierćfinały u siebie. Wygrałyśmy tam z Starogardem, ze Spartą Braniewo i z kimś jeszcze, nie pamiętam. I z Płocicznem, z Tartakiem Płociczna, a w półfinałach spotkałyśmy się w Bydgoszczy z gospodarzami, z Iławą i z Goleniowem i wyszliśmy z drugiego miejsca. I jesteśmy w finale.
Bardzo miło, cieszę się, że będziemy mogli zobaczyć, może zaprosić wszystkich na te mistrzostwa, bo to będzie 5 pojedynków, jeżeli mamy tam dotrzeć do finału. 5 dni zmagań. Może zaprosimy.
Bardzo serdecznie wszystkich zapraszam już na pierwszy mecz, który odbędzie się 2 kwietnia o godzinie 10. Zapraszam.
Czyli eliminację startujemy z drużyną z Warszawy.
Tak, z Mysłowicami Warszawa.
Dziękuję bardzo serdecznie i do zobaczenia z Kętrzynie.
Dziękuję. Dziękuję, do zobaczenia.